Cześć, tu Thrashing Mad. Witam i zapraszam na kolejny odcinek Mega Kampanii. Ostatnio, wobec trudnej sytuacji finansowej, nasz fanatyczny władca Krystyn wygnał z Polski Żydów, konfiskując przy tym ich bogactwa. Wsparł swego bawarskiego sojusznika w zwycięskiej wojnie przeciwko Lotaryngii. Wkrótce potem zaatakował wspólnie z nim koalicję piastowskich Czech i Pomorza oraz kilku pomniejszych państewek. Wojna zakończyła się podbojem Poznania. W wyniku zwycięstwa Krystyn uzurpował tytuł księcia Wielkopolski, który przekazał swemu wnukowi i następcy. Jednak pomimo tych sukcesów nasz starzejący się król zaczął powoli niedołężnieć. Okej, tak więc wracamy do rozgrywki. No i cóż, musimy zająć się tutaj knującym i spiskującym przeciwko Krystynowi młodym księciem Małopolski Prędotą. No i niestety z powodu starości i niedołęstwa Krystyna nie jest on już na tyle efektywnym dyplomatą i nie wzbudza już na tyle respektu wśród swych wasali. No dlatego nie mamy tutaj pokojowej opcji, aby przy pomocy samej tylko siły perswazji nakłonić Prędotę do porzucenia spisku. Tak więc zdecydujemy się tutaj na bardziej bezpośrednią opcję próby uwięzienia tego spiskowca. I świetnie, mieliśmy tutaj dużo szczęścia, ponieważ udało nam się tego dokonać i królewscy drużynnicy wtrącili Prędotę do płockiego lochu. No i cóż, karą będzie tutaj odebranie mu tytułu książęcego. Przekażemy go jego wasalowi, a więc młodemu Świętopełkowi z rodu Brzozów, który włada w tej chwili Sandomierzem. Miejmy nadzieję, że nowy 15-letni książę Małopolski z wdzięczności za przekazanie tego tytułu będzie wiernym wasalem rodu Mazowieckich. A co do Cieszyna, który tak naprawdę nie należy de jure do Małopolski, lecz do Śląska, to pozostawimy go we władaniu małoletniej Agnieszki z rodu Piastów. Dzięki temu książę Małopolski nie będzie na tyle potężny i ogólna pozycja naszych wasali względem króla będzie słabsza.
No i cóż, Górny Śląsk ostatecznie wyzwolił się spod panowania niemieckiego. Rządzi tam niejaki Eustachy, który jest także przedstawicielem rodu Piastów. No i cóż, ponieważ ziemie te de jure przynależą do Polski, być może spróbujemy go w pokojowy sposób zwasalizować. No jednak Eustachy nie zamierza tego czynić. A to prawdopodobnie dlatego, że posiada on roszczenia aż do trzech koron. A więc do korony polskiej, pomorskiej i czeskiej. No i cóż, najprawdopodobniej jego ambicje wybiegają dużo dalej. No i faktycznie, ponieważ ambitny Eustachy zdecydował się na bardzo śmiały atak przeciwko Pomorzu. I jego celem jest odebranie pomorskiego tronu królowej Annie. No jednak mam pewne wątpliwości, czy bez sojuszników będzie on w stanie pokonać potężne królestwo. Okej, nasze wojska powróciły wreszcie do kraju po ostatniej wojnie. A Eustachy najwyraźniej znalazł sobie sojusznika, ponieważ po jego stronie stanął tutaj Prędota z Czech. No tak więc mamy tutaj niezwykle ciekawą sytuację. I niegdysiejsi sojusznicy, a więc Czechy i Pomorze, walczą w tej chwili przeciwko sobie. Królewski skarbiec nie opływa w tej chwili w złoto, tak więc wydaje mi się, że wypuścimy kilku naszych więźniów za okupem. No między innymi także Prędotę, który w tej chwili nie stanowi już dla nas zagrożenia. No i cóż, wykorzystamy tutaj chyba sytuację, kiedy Piastowie walczą przeciwko sobie i najedziemy na ziemię Eustachego z Górnego Śląska, by przyłączyć tę ziemię do Polski. Tak więc, ponieważ mamy tutaj bardzo silne roszczenia, możemy podbić te obydwie prowincje w trakcie jednej wojny. Okej, wojna wypowiedziana. I raz jeszcze wezwiemy na pomoc naszego starego sojusznika, a więc króla Wiktora Okrutnego z Bawarii. Wezwiemy także naszego nowego sojusznika, a więc króla Berengera Wielkiego z Lotaryngii. I świetnie, nasi sojusznicy stają do wojny po naszej stronie. No cóż, tak więc niezwykle słaby Eustachy raczej nie będzie się w stanie oprzeć potędze trzech królestw. I o ile nie znajdzie on sojuszników, wynik tej wojny będzie najprawdopodobniej przesądzony. Tak więc kierujemy się naszą niemal 7-tysięczną armią do Opola.
No a na Górny Śląsk wkroczyła tutaj równie potężna armia bawarska. Okej, Opole zdobyte. Mamy także świetne wieści od naszego wnuka i następcy, ponieważ odzyskał on zdrowie i wziął w końcu ślub ze swą narzeczoną, a więc księżniczką Bolesławą z Wielkich Moraw. No kto wie, być może Krystyn zdoła się jeszcze doczekać prawnuków. Kolejny gród naszego wroga został zdobyty tym razem przez naszych bawarskich sojuszników. A no i cóż, do Eustachego nie dołączył tutaj żaden sojusznik. No i nie ma co się dziwić, ponieważ Prędota został dopiero co przez nas pokonany. No i mamy tutaj całkowite zwycięstwo przy niemal zerowych stratach po naszej stronie. No cóż, tak więc ambitny Eustachy popełnił bardzo wielki błąd, nie przyjmując naszej propozycji złożenia hołdu Krystynowi. Tak przynajmniej byłby naszym wasalem rządzącym cały czas Górnym Śląskiem, a w wyniku tej wojny pozostaje on z niczym. No i świetnie zdołaliśmy odzyskać całkiem spory kawałek polskiego terytorium de jure. Raz jeszcze mamy tutaj problem ze zbyt rozległą domeną, tak więc będziemy musieli oddelegować władzę nad jedną z prowincji. I cóż, wydaje mi się, że nasz pobożny władca zdecyduje się przekazać tą prowincję przedstawicielom kościoła. Tak więc przekażemy po prostu władzę nad całym Górnym Śląskiem biskupowi Twardomirowi z Brzegu. No i ponieważ kontrolujemy już trzy prowincje Księstwa Śląskiego, które składa się z czterech prowincji, moglibyśmy uzurpować tytuł księcia całej tej krainy. Jednak ten posiadany jest cały czas przez Bruna Karlinga, a więc obecnego króla Niemiec. I ponieważ toczy on w tej chwili wojnę, nie możemy tego dokonać. Będziemy musieli poczekać z uzurpacją tego tytułu, aż jego wojny się zakończą. No i cóż, Krystyn dokonał już niemal całkowitego zjednoczenia polskich ziem, ponieważ brakuje mu tylko dwóch prowincji de jure, a więc Dolnego Śląska i Lubusza. No niedobrze, ponieważ najwyraźniej nasz następca i wnuk zmarł. No to bardzo dziwne. Przecież odzyskał on zdrowie i był niezwykle młodym człowiekiem. No i najwyraźniej zmarł on w jakimś podejrzanym wypadku. No faktycznie, niezwykle podejrzana sprawa.
No cóż, tak więc mamy tutaj nowego następcę, a więc młodego Bożydara, władającego w tej chwili grodem w Pyrzycach. A to jest ten pomniejszy gród, który znajduje się na ziemi szczecińskiej. No i cóż, jest on synem naszego bratanka, Wielisława, któremu, jak pamiętacie, swego czasu Krystyn odebrał władzę nad Płockiem. No i cóż, niestety wiele wskazuje na to, że to właśnie on stoi za tajemniczym wypadkiem naszego wnuka. No ale cóż, niestety nasz władca coraz to bardziej się starzeje i niedołężnieje. No tak więc być może po prostu już nie jest w stanie intelektualnie przyjąć tego do wiadomości. No a poza tym tak czy inaczej, Bożydar to jego najbliższy na tą chwilę krewny i bezpośredni następca. Tak więc nawet jeżeli ma on wobec niego jakieś podejrzenia, no to wydaje mi się, że dla Krystyna powodzenie i przyszłe sukcesy rodu Mazowieckich stoją na pierwszym miejscu. I dlatego zaakceptuje on Bożydara jako swego następcę. No a poza tym nie mamy tutaj żadnych dowodów, że to właśnie on za tym stoi. Tak więc mamy raz jeszcze problem zbyt rozległej domeny. No i właśnie, ponieważ Bożydar to nasz przyszły następca, no to niech się lepiej przygotuje do ewentualnego przejęcia tronu. I postąpimy tutaj podobnie jak z naszym zmarłym wnukiem, przekazując mu władzę nad Wielkopolską. Nasz władca zgromadził mnóstwo złota i wydaje mi się, że taki władca, jakim jest Krystyn, chciałby po sobie coś trwałego pozostawić. Dlatego też za te zgromadzone 700 sztuk złota wybudujemy nowy gród warowny na ziemi czerskiej. Mamy także dość ciekawą sytuację na południu, ponieważ niegdyś potężny Chanat Węgierski pogrążony jest w tej chwili w chaosie i jego terytoria uległy kolejnemu podziałowi. Wojnę wypowiada nam królowa Anna z Pomorza i najwyraźniej zamierza ona raz jeszcze spróbować odebrać nam gród w Pyrzycach. Okej, wezwijmy na pomoc naszego sojusznika. No z tym, że mamy tutaj zmianę na tronie Bawarii, ponieważ rządzi tutaj w tej chwili niejaki Wigerich. Ten jednak pamięta o bliskim przymierzu, które łączyło naszego władcę z jego ojcem i decyduje się dołączyć do wojny po naszej stronie. I świetnie, ponieważ Anna wezwała na pomoc do tej wojny Prędotę. Tak więc najwyraźniej pomimo pewnej rywalizacji pomiędzy Piastami, ich nienawiść do rodu Mazowieckich jest w stanie te niesnaski przezwyciężyć.
No jednak mamy tutaj już pierwsze zwycięskie potyczki. I dochodzi tutaj do wielkiej bitwy pod Szczecinem. Mamy tutaj minimalną przewagę liczebną, jednak wygląda na to, że mamy dużo lepszych i bardziej utalentowanych dowódców. Pytanie tylko, czy to wystarczy. No i cóż, nasz wiekowy król także najwyraźniej uczestniczy w tej bitwie. No co prawda nie jako dowódca, jednak tak czy inaczej wykazał się on w trakcie tej bitwy wielką odwagą. No i już tutaj niemal zgnietliśmy przeciwnika, gdy do Szczecina przybyły potężne posiłki wroga. I w tej chwili to właśnie oni mają nad nami przewagę. No jednak tak czy inaczej, pomimo tej wielkiej przewagi liczebnej wroga, udało nam się ich pokonać. No tak więc doprawdy było to wielkie zwycięstwo. No i cóż, jesteśmy w tej chwili dość mocno osłabieni, tak więc lepiej nie kusić losu i decydujemy się wycofać w głąb kraju, aby odzyskać siły. Najwyraźniej zmarł Prędota Piast i rządy nad Czechami przejął król Mieszko II. A no i cóż, on także błyskawicznie dołączył do wojny po stronie królowej Anny. Jednak dobre wieści są takie, że z powodu sukcesji i zmiany władzy w Pradze wojska czeskie tymczasowo opuściły swych pomorskich sojuszników. Tak więc nie mamy tutaj już do pokonania 4000 przeciwników, lecz nieco ponad 2000. No i mamy tutaj oczywiście zwycięstwo. Ok, pokonaliśmy także niewielką armię czeską. I po kolejnych zwycięstwach nad Pomorzanami wojna kończy się całkowitym triumfem Krystyna. Tak więc upokorzona Anna straci tutaj całkiem sporo prestiżu i będzie musiała wypłacić naszemu królowi olbrzymi trybut. No cóż, tak więc nasz wiekowy, bo już 71-letni władca cały czas całkiem nieźle sobie radzi. Pytanie tylko, jak długo jeszcze potrwają jego rządy i czy po jego śmierci jego następca zdoła te sukcesy utrzymać. Okej, także to tyle ode mnie, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.